Łowimy ryby, nie na niby. Co złowimy, zaraz zobaczymy, kochani. Delfina złowiłam! Taka sprytna tutaj byłam, oczywiście, że zachowuję naszego rybona. Patrzcie tylko, ho, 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 jaka fajna, moi drodzy, tropikalna kraina. I zaznaczam, że tutaj będę budować moje oceanarium. O, pełne rybonów, to mi się podoba i mamy szkielet budynku. No fajnie, no fajnie, zawsze coś, zawsze coś, podłoga, podłoga. O, czekajcie, rozglądamy się, zaznaczamy tę bazę i oczywiście pierwsze akwarium i filtr do wody. Takie mamy tu przygody, żeby nasze rybony miały czystą wodę i oczywiście, kochani, go ulepszamy, ulepszamy i mamy drabinę. Drabina, drabina, przygoda się zaczyna i tabliczka informacyjna i dekoracje, dekoracje fajne, przyznacie mi rację, prawda? Ho, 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 za kasiurkę i za perły. Ja niestety nie mam żadnych pereł. Można je zdobywać właśnie, kochani, na przykład, o, łowiąc rybony i je sprzedając. Patrzcie tylko, mamy skrzynkę ze skarbem. Jak fajnie, jak fajnie. Jeszcze coś, jeszcze coś sobie tutaj dokupię. O, czekajcie, czekajcie. Jeszcze jedną skrzynię ze skarbem i mam rybona. Jej, jak fajnie, pierwszy rybon. O, jak miło, jak miło w naszym akwarium. O, jeszcze trochę miejsca zostało na innego rybona. Ho, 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 chociaż ten zajmuje mnóstwo miejsca. No dobra, przyzdabiamy naszą podłogę i mamy dywanik, jak fajnie. Zaraz będzie kolejne akwarium, kochani. O, jak miło, dzień dobry, Danielu, Danielo, czy jakoś tak. <laughs> Ha, ha, ha. Mamy pierwszych zwiedzających, jak miło, będę kasiurkę na nich zarabiać. No właśnie, oni będą oglądać moje rybony, ja będę dbała o te moje akwaria. O, i je cały czas rozwijała, skrzyneczka ze skarbem, moja ulubiona dekoracja, no właśnie, no właśnie, jak fajnie. I kolejny rybon. Co tym razem, co tym razem? Może ciebie? Juhu, brawo! Chyba taki sam rybon jak poprzednio. Nie mam już miejsca na innego rybona. Zaraz, chwila, moment. Patrzcie tylko, informacja, informacja, fajnie. O, taka turystyczna, tak jakby, mam już trzecie akwarium. To mi się podoba, to mi się podoba, wszystko tak fajnie sobie tutaj rozwijam. Może tym razem to sobie kupię. No właśnie, i filterek rozwijamy, ulepszamy i jeszcze jedną dekorację tutaj mamy. Co to było, piec jakiś? Haha, budka z lodami. Widzicie to sami? Mniam, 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 jak ja dbam o tych zwiedzających. Mogą sobie jeszcze tutaj zostawiać kasiurkę. <laughs> Ha, ha, ha. Kasiura to nie bzdura, powiedziała kura. Dzięki niej mogę sobie tutaj rozwijać, moi drodzy, ten budynek. O, kochani, czekajcie, o co tutaj chodzi? Rybon jest głodny?
Dobra, na razie niech poczeka, a to temat rzeka, chcę sobie bardziej budynek rozwinąć. O, i dekoracje na podłodze, jak fajnie, budka z popcornem, jak miło, super. Podium? Czekajcie, o, zaraz, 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 może najpierw inne rzeczy sobie porozwijam, tu coś jest. O, informacja turystyczna, przy tym bardzo śliczna, jej, jakie fajne barierki i okna. No właśnie, kochani, teraz coś na zewnątrz może sobie porozwijam, na przykład palmy. O, jak będzie tutaj ładnie, kochani. Czekajcie, czekajcie, pora nakarmić nasze rybony. Bo jeśli, kochani, umrą, to co wtedy? To co wtedy? O, już jest zadowolona rybka. Dobra, ale BlueJane jest tutaj szybka. Jeszcze ciebie nakarmię, moja droga. O, bo jak te rybki nam poumierają, no to nie będzie zwiedzających. No właśnie, nie możecie być głodne. Nie możecie być głodne. Ja oto tutaj już zadbam, żebyście nie głodowały, moje rybony wspaniałe. I podium sobie zbudowałam. O, jak fajnie, jak fajnie. Baza numer 2. Tralalala, juhu, kolejne akwarium. No dobra, no dobra, haha, moi drodzy, czekajcie, czekajcie, jeszcze tutaj jest informacja, tak, na temat rybona, który tam się znajduje. I oczywiście rozwijamy sobie filterek i co jeszcze mamy? Oczywiście dekoracje, no, dodajemy, dodajemy, bez żadnej ściemy, naszą ulubioną skrzynię ze skarbem. O, proszę bardzo, jaki łuk ładny i jeszcze coś trzeciego, tak koleżanko i kolego, ruiny starożytne i rybona sobie wrzucamy, juhu! Zajmuje tylko 30 parę procent, także możemy sobie jeszcze dodać innego rybona. Oczywiście musimy nakarmić go, żeby nam nie przekręcił się. O tak dbamy o nasze zwierzaki. Patrzcie tylko, pluszowe raki! Jak fajnie! I różne gadżety, pamiątki. Tak, kochani, ławeczki. Można sobie tutaj usiąść i kupić cukierasy z automatu. O, jeszcze tutaj mamy jakieś pamiątki, czapki i statki, kubki i tak dalej. O, jak fajnie się tu gra i jest budka fotograficzna. Można sobie cyknąć zdjątko. O, jak miło, jak miło. Co tym razem, kochani? Może coś na zewnątrz? Palmy! Palmy! Jej, jak tutaj jest teraz ładnie i mamy płotek prześliczny. Super! O, naprawdę tutaj jest teraz klimatycznie, kochani. No to rozwijamy dalej, rozwijamy dalej. O, bo się bawię doskonale i zaś palmy, jej! Niesamowite, niesamowite jest to miejsce, coraz piękniejsze. O, patrzcie tylko, i zaś mamy ławeczki, ktoś może sobie tutaj usiąść i odpocząć. Auto? Ho, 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 takie czerwone. I patrzcie tylko, przyroda, przyroda, każdej chwili szkoda. I mamy płotek, jak fajnie, i staw, gdzie możemy sobie łowić rybony. O tak, o tak, kochani, no to co? Łowimy, łowimy!
Ciekawe, co zaraz zobaczymy, kochani. O, wsiadamy sobie do tego auta? Ej, czemu nie mogę do niego wsiąść? Niestety, niestety to nie są kabarety. Włażę w to auto. Ho, ho, i kosz na śmieci. No pewnie, żebym tutaj miała czysto. O, na terenie mojego oceanarium. I zaś sobie kupuję różne fajne rzeczy, statuetka delfina. O tak, o tak i ławeczki. Tak, moi drodzy, kosz na śmieci obowiązkowo, obowiązkowo. I zaś mamy płotek. O, ogrodzonko, ogrodzonko to jasne jak słonko i przyroda. To jest przyroda? <laughs> Helikopteras to jest przyroda? Naprawdę, kochani? O, ciekawe, czy uda mi się gdzieś polecieć. Zaraz się przekonamy, kochani. No to co, wskakujemy? Bez żadnej ściemy? Przełażę! Przez ten helikopteras nigdzie nie polecę. Jak mi przykro, jak mi przykro i zaś przyroda. O tak, jak tu ładnie zielono, moi drodzy. Bardzo, bardzo mi się tu podoba. Balkon? Serio? Nie przypomina. Ha, ha, ha. Cieszy się cała rodzina, że przyjdzie do mojego oceanarium. No właśnie, a ja też się bardzo cieszę, bo będę płacić za bilety, będę zarabiać kasiurkę, to nie bzdurkę, a następnie będę, moi drodzy, tutaj dbać o moje zwierzaki. O, na przykład czyścić, czyścić te akwaria. O, kochani, naprawdę, ojej, jaki zły rybon. Bardzo, bardzo, ale to bardzo, bardzo, bardzo głodny i jeszcze ma tutaj brudno. Dobra, hehe, wyczyściłam to akwarium. Bardzo się z tego cieszę, bardzo się z tego cieszę. Filtr muszę naprawić. Niestety, kochani, bo za chwilę będą te same glony sobie tutaj pływać. O nie, o nie. I co? Naprawiło się. Wszyscy są szczęśliwi. Tak, kochani, teraz sobie górę rozwijam. Jeszcze tutaj, jeszcze tutaj. O, patrzcie tylko, jakie fajne okna, jak w statku. O, moi kochani, i kawiarnia. Tak, można się tu napić kawy, zjeść ciastko i w ogóle. O tak, patrzcie, barierka i są stoliki i krzesełka. Jak miło, można sobie tutaj odpocząć. I jest automat z napojami. Widzicie tylko sami, piękne te okna, nie sądzicie? Bardzo, bardzo klimatyczne i przy tym śliczne. O tak, o tak, pełno dekoracji, takich, moi drodzy, oceanicznych. Oho, super, jeszcze tu coś jest. Proszę bardzo, i dekoracje w środku. No, pięknie to wygląda, pięknie to wygląda, niesamowicie, niesamowicie. I tutaj barierka, żeby żaden z odwiedzających nam tutaj nie spadł. No właśnie, muszę dbać o nich, o ich bezpieczeństwo. Hejże ho, hejże ho, fajnie by się skakało, o tak, hehe, patrzcie tylko, i kolejne akwarium, dużo tutaj tego jest. I nie ma już łez, no pewnie, na razie jest puste. Porozwijamy sobie jeszcze tutaj te dekoracje za szkłem, no właśnie, no właśnie, fajnie to wygląda, naprawdę. O, proszę bardzo, i ławeczki ponownie, i kosz na śmieci, cieszą się wszyscy atleci, i tablica informacyjna, o tak, kochani, fontanna. O, jak to ładnie wygląda, kochani, Jej, chyba sama nigdy nie byłam w tak ładnym oceanarium. O, proszę bardzo, i kwiatuszki, i filterek sobie oczywiście rozwijamy. Zaraz tutaj jakiegoś rybona sobie wrzucimy, ale najpierw dekoracje, dekoracje, kochani. Przyznacie mi rację, że fajne są dekoracje. O, może czekajcie, może to, o. Dobra, jest łuk. Ha, ha, ha! Dobra, fajnie to wygląda. I jeszcze taka roślinka dokupiona i jeszcze trzecia dekoracja. Może ten piecyk. O, jak fajnie wygląda. O, i jeszcze czwarta dekoracja, zaś starożytne mury jakieś. O, może nie, może nie. Rafa koralowa i dodajemy rybona. Jej, jak super. No to wskakuj, nasz rybonie. 33% zajętego akwarium. Nakarmimy cię. Je, je, je. Smacznego, smacznego, mój kolego. Jak fajnie. O, patrzcie, jej, jej, nowy obszar nam się pojawił. Jej, jaki tunel świetny, oceaniczny, a przy tym bardzo, bardzo śliczny. I teraz tutaj sobie wszystko będę rozwijać. O, jej, kolejne akwarium i oczywiście drabina, drabina, filtr do wody, takie mamy tu przygody i dekoracje i lampy i kolejne akwarium. Jej, jak miło, super, kochani. Będziemy mieć coraz więcej tych naszych rybonów i oczywiście dekoracje, dekoracje, dekoracje. O, skrzynia ze skarbem i druga dekoracja. Co sobie wybierzemy? Może to, je, coś innego niż skrzynia, moja ulubiona. O, i piecyk. Dodajemy rybona. Proszę bardzo, chlup. Ha, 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 21% zajętego miejsca, tralalala i takie dekoracje, super, no dobra. O, biedny, głodny rybonek, proszę bardzo, smacznego, mój drogi już jest szczęśliwy, fajnie. No i co? Oczywiście filtr. O, kochani, ulepszony. No dobra, i jeszcze tutaj mamy jeszcze akwarium. O, tak, filtrujemy wodę, taką mamy tu przygodę i jest super fontanna. O, jak tu jest ładnie i dekoracje, dekoracje, piękne, przyznacie mi rację. No właśnie, no właśnie. Rozwijamy, rozwijamy. Jej, tutaj kasiurki nie żałujemy bez żadnej ściemy, żeby rozwijać nasze wspaniałe akwaria. No dobra, chlup. Hejże ho, hejże ho, moja rybo, pływaj sobie, pływaj sobie, zaś jest głodna. O, i przez to niedobra? Hehe, już jest najedzona i szczęśliwa. No dobra, o, patrzcie, można sobie kupić sushi. Mniam, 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 smakowite i dekoracja jakaś, moi drodzy, kotwica to była. I możemy sobie pograć, haha, zdobyć jakiegoś pluszaka i zaś mamy pamiątki. Jak miło, patrzcie tylko, największy, największy basen? Dla rybonów? Akwarium, akwarium, kochani! I oczywiście drabina, super! Kosz na śmieci, kosz na śmieci.
Nie śmiecić mi tu, proszę. O, i można sobie usiąść i pooglądać z daleka te nasze wspaniałe, kochani, akwaria. No dobra, hejże ho, hejże ho, do przodu byś się skakało. I cóż my tu mamy? Też jakieś akwarium, dobra, drabina, drabina. I oczywiście tablica informacyjna, lampy. Co my tu jeszcze mamy? Filterek i budka z popcornem. Tak, uwielbiam popcorn. O, i cóż my sobie tutaj kupimy? Oczywiście skrzynię ze skarbem. I co jeszcze, i co jeszcze, bo czuję dreszcze. Rozwijamy, rozwijamy. I mamy starożytną budowlę jakąś, dodajemy rybona. Proszę bardzo, o, w jakie kropki! Jaki słodki rybon i oczywiście głodny. Dobra, zaraz cię nakarmimy, proszę, najedz się dosyta. Moja droga rybko, ho, ho, ho. I co teraz, i co? Tutaj jest pusto, no dobra, to sobie zaraz, moi drodzy, uzupełnimy to akwarium, ale najpierw dekoracje. No pewnie. O, rybony raczej nie docenią tych dekoracji, za to zwiedzający na pewno. Bardzo estetyczne, moi drodzy, te nasze akwaria. O, i 6. Naprawdę tak dużo? Wow, i dodajemy rybona. No, ciebie sobie dodam 12%, bo to jest naprawdę, naprawdę duże akwarium. Okej, jej, jak tam jest ładnie, widzieliście to? O, nie mogę tutaj nakarmić rybona, muszę się przesunąć trochę bardziej w stronę, moi drodzy, tej drabiny. Czekajcie, gdzie ta drabina tak w ogóle? O, gdzie jesteś, drabino? O, tu jesteś, no dobra. I karmimy was, a właściwie ciebie. I jestem w niebie, bo na razie mam tutaj tylko jednego rybona. Póki co nie mam zbyt dużo rybek, niestety, niestety, więc w każdym akwarium mam tylko po jednym rybonie. O, palma w pomieszczeniu. Jak to wszystko pięknie wygląda, kochani. Wow! Naprawdę, toalety, orety, no pewnie, że kibelki bardzo się tutaj przydadzą. O, i kwiatuszki, tak, moi drodzy, super. No, jak to super wygląda wszystko, że ho, ho. Jej! No i co? Maszyna z cukierasami wita się z nami. O, patrzcie tylko, patrzcie tylko, patrzcie tylko. O, nowe pomieszczenie tam jest i nie ma już łez, to pewnie. Czekajcie, najpierw tutaj sobie wszystko porozwijam i teraz pora na nowe pomieszczenie. O tutaj, kochani, będą następne akwaria. Coś mi się tak wydaje. Jej, jak jasno się zrobiło, przytulnie. O, patrzcie tylko, i dekoracje. No, bardzo mi się to podoba, co za ekstra ta przygoda. Wow, zawsze chciałam mieć takie oceanarium, rybony na oknach. O, pełno dekoracji oceanicznych. O, przy tym bardzo, bardzo ślicznych. Świetnie, świetnie, BlueJane. No, o, a to co? Kolejna budka. To mi się podoba, to mi się podoba. Można tutaj nie tylko oglądać rybony, ale też dobrze zjeść i się napić kawki na przykład. Super. No, o, patrzcie, frytasy, frytasy dla BlueJane Frytasy, jak miło, jak miło, uwielbiam frytasy, tylko niestety nie można ich zbyt często jeść, bo są niezdrowe. Niestety, niestety, to takie typowe, jak coś jest smakowite, to niestety nie można tego za dużo zjeść. No i zaś ubikacje, rewelacje, to mi się podoba, palemki i dalej, kochani, sobie wszystko rozwijamy i mamy akwarium. No nareszcie, nareszcie, przy pysznym agreście i drabina. No, ho, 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 super. O, no dobra, no to teraz kupujemy sobie dekoracje przeróżne, o, żeby naprawdę było ładnie w tym naszym akwarium, żeby zwiedzającym się podobało. O tak, wypijemy se kakao, ho, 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 może można kupić w kawiarni również kakao i rybona sobie tutaj wrzucamy. Fajnie, że ciebie tutaj mamy. Ogromne, ogromne, przeogromne, moi drodzy, to akwarium smacznego. O, podpłynęła i sobie zajada nasza rybka wspaniała i okna sobie wstawiamy z rybonami. O, i jeszcze tutaj sobie wszystko porozwijam. Tak, kochani, proszę. Ściany takie ładne. O, i informacja, rzecz jasna, i ławeczka. I co jeszcze, i co jeszcze, i co jeszcze? Tutaj nic nie ma, to żadna ściema. O, ponownie mamy jakieś fajne gwiazdy. Jej, jak to super wszystko wygląda z tej perspektywy, z góry. O, można sobie swobodnie oglądać nasze rybony. Proszę, okna. Jeszcze trochę, jeszcze trochę i kwiatuszki. Naprawdę tutaj się ładnie zrobiło, kochani. Jeszcze mamy coś do rozwinięcia. Czekajcie, czekajcie. O, kosz na śmieci. Tak jest, kochani. O, mogę się odrodzić. Pewnie, że się odradzam. Wszystko zniknęło. Całe moje oceanarium. Od początku będę musiała, kochani, wszystko budować, ale póki co sobie łowimy, łowimy. I cóż my tutaj zobaczymy? Jakiegoś rzadkiego rybona, pewnie, że zachowuję, zachowuję. O, mogę sobie zatrudnić na przykład przewodnika albo przewodniczkę, nie wiem kim jesteś, i gościa, który będzie nam karmił rybony. No i wszystko już tutaj jest, moi drodzy, załatwione. Kolejna rybka, jak fajnie, jak fajnie, jeszcze sobie może coś tutaj złowię. I cóż my tu mamy? Szarka! Jej, rekina! Pewnie do tego największego akwarium się zmieści. Miejmy nadzieję, patrzcie tylko, za perły mogę sobie kupować ekstra dekoracje, dużo, dużo ładniejsze. O, zamek, widzieliście to? To mi się podoba, Nie mogę sobie popływać z rybonami. Jaka piękna ryba, widzieliście to? Taka czerwona, o, z jakimiś plamami zielonymi. Teraz mam więcej ryb, bo sobie trochę połowiłam w naszym stawie.
I teraz robi się ciekawie. Tak, moi drodzy, super. I trochę pereł zdobyłam ze sprzedaży tych rybonów, a także mam takie naprawdę rzadkie rybony, które sobie tutaj zaraz będę, moi kochani, wrzucać do tych naszych akwariów. O, tak, wszyscy zadowoleni, BlueJane też zadowolona. I tutaj mamy mnóstwo rybek. Coś będę musiała z tego akwarium wyłowić, żeby sobie włożyć naszego wspaniałego rekina. Jej, jak fajnie! Widzieliście to? O, ale wielki! Cieszę się żywot wszelki, zwłaszcza on, bo sobie poje tymi rybami. A ja chciałabym się już z wami pożegnać i zaprosić was do kolejnych materiałków na moim kanałku. Cześć, moi drodzy, i do usłyszenia!